Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Cię na czytanie do końca tego roku 2025. I jest to czytanie ogólne, pamiętaj o tym, i przedstawię tylko urywek tego, co się będzie działo do końca tego roku. Jeżeli chcesz takie pełniejsze czytanie, to zapraszam Cię na indywidualne właśnie takie czytanie do końca roku. Już robię zapisy, kontakt do mnie, jak i cenę takiego czytania to macie w opisie tego filmiku. I również przypominam, że trwają cały czas zapisy do wrześniowej pierwszej edycji mojej szkoły ustawień z elementami kwantowymi. Szkoła odbywa się online, trwa 7 miesięcy i zostało tylko kilka miejsc, dlatego przypominam, że zapisy jeszcze trwają, ale zanim napiszecie do mnie, że chcecie się zapisać, to zapoznajcie się z informacjami, czyli z płatnościami, z terminami spotkań, bo to jest bardzo ważne. I jakby w opisie tego filmiku również jest link do tych informacji. No dobrze, to zaczynam. Zaczynam. Wybierzcie sobie kartę, która Was przyciąga. Tu jest jedyneczka. Syrena z mężczyzną, dwójeczka. Kobieta z różą, białą różą i trójeczka. Ok, odkładamy 3, 2 i zaczynamy jedyneczko do końca roku 2025. No i tak, ja tutaj mam komplet kart już dla Was. I ta pierwsza karta, ona o czym może mówić? Może mówić o związku miłosnym. I zwłaszcza jeżeli jesteś, albo być może kogoś poznasz. Ale to jest taki związek miłosny, gdzie nie do końca do siebie pasujecie. Bo zobaczcie, to jest syrena i mężczyzna. Ale jesteście w stanie się dogadać. I ja bym powiedziała, że ta relacja, która przy Was będzie w tym roku, ona może też nie być na stałe, na długo, to może być relacją karmiczną, bo macie tutaj podróż swojej duszy. To jest kolejna karta i do tej karty jeszcze wrócę, ale mi się tu bardzo jakby kojarzy to, że to może być relacja karmiczna. Co tu może się pokazać jeszcze? W tej karcie ogólnie mogą się pokazywać relacje, czyli jakieś relacje, coś Wam mogą tutaj pokazywać, być może, co macie do uzdrowienia, co macie do przepracowania, bo te relacje karmiczne zazwyczaj o tym mówią. Czyli zwróćcie uwagę do końca roku na wszystkie relacje obok Was i to nie muszą być miłosne, zwłaszcza że następna karta to jest karta masek i karta autentyczności. I z jednej strony ta karta właśnie może mówić o tym, że Wy macie Względem relacji, czy to relacji miłosnych, funkcjonujecie na tych swoich maskach z dzieciństwa. Maski powstają, gdy powstaje rana. Najpierw powstaje rana w dzieciństwie, na przykład odrzucenia, porzucenia, a potem tworzy się maska. I przez to możecie nie umieć stworzyć dobrej relacji. I jeżeli chcecie z tym popracować, bo ewidentnie tutaj jest to do pracy, to zapraszam do mnie na indywidualne sesje ustawień. I takie coś możecie ogólnie tutaj widzieć do końca roku, czyli to, co powiedziałam wcześniej, zwróćcie uwagę na wszystkie relacje w swoim życiu. Również możecie szukać, bo ta karta może też czegoś innego dotyczyć, możecie szukać swojej drogi, takiej autentycznej drogi do drogi zawodowej. Czyli to, co robiliście wcześniej, możecie już nie czuć, że to jest wasze i szukać nowej ścieżki, nowej drogi i jesteście w stanie ją znaleźć, bo jeszcze wrócę do tej karty, czyli dusza Was może gdzieś prowadzić. Ta karta też mówi właśnie o przepracowywaniu jakichś spraw karmicznych, nie tylko dotyczących relacji, ale tutaj słuchajcie ścieżki swojej duszy, czyli swojej siebie. Im bardziej jesteście bliżej siebie, tym bardziej słyszycie, co macie robić. I to może, ja tu widzę dwa filary. Relacje, związki miłosne to jest jeden filar, a drugi właśnie praca zawodowa. Niektórzy mogą zmieniać swoją profesję. Może Was ciągnąć do czegoś innego, bo tam już to zamknęło się i tyle. Kolejna karta, co nam tutaj mówi? Tu macie jakieś zamknięte drzwi i ta karta w ogóle mówi o tym, że będziecie momentami funkcjonowali na jakichś lękach, obawach. To wasze ego będzie się tutaj odzywało. To wasze jakieś nieprzepracowane właśnie rany będą wam komunikowały poprzez jakieś obawy, lęki, z czym macie się tutaj zmierzyć i stanąć do tego. Tutaj możecie być wzywani do jakiegoś ruchu do przodu, do zmian i tutaj mogą pojawić się właśnie ten lęk, strach, co jest dosyć normalne, ale pomimo strachu, lęku trzeba iść do przodu. Nie utykamy w tym, tak? Jeżeli utykacie, no to tutaj jest do pracy wewnętrznej temat. I kolejna rzecz, to mogą w relacjach, związkach wychodzić jakieś sekrety. Ale może być też tak, że wy będziecie powiernikami dla jakiejś osoby. I uwaga tutaj. Jeżeli ktoś wam się za dużo zwierza, to wy zaczynacie brać za tą osobę. Tak jak braliście w dzieciństwie za mamę. I wtedy to są wasze już ciężary. Więc uważajcie na to.
Ta karta też mi mówi o tym, że pewnych spraw być może nie jesteście sami w stanie rozwiązać. Być może trzeba iść do jakiegoś psychologa, terapeuty, na jakieś medytację, jogę. Joga też mi się skojarzyła tutaj, tak? Żeby po prostu gdzieś tutaj działać tak też rozwojowo, ale raczej nie samemu. Energia do końca roku. Wiadomo, że cały czas nie będzie ta sama energia. Już mi jedna karta, właściwie dwie. No właśnie, te dwie ze sobą nawet tutaj współgrają i tak pasuje to nawet tutaj. Tutaj mam dobrą energię, bo to jest energia radości, więc te energie będą u Was bardzo zmienne. Bo to jeszcze nam zostało kawałek czasu do końca roku. Tu coś się może spełnić, jakieś Wasze życzenie, marzenie. I tu jest karta radości, więc coś Wam się tutaj na pewno uda. Ale to, co mi wypadło, to jest to, że Wy czegoś nie chcecie robić. Niby chcecie iść do przodu, ale jesteście zablokowani. I z tymi blokadami tutaj trzeba popracować, żeby no przyszła ta radość, to spełnienie, te wasze spełnione marzenie. Bo coś jest w stanie się tutaj faktycznie uwolnić, ale to jest wasze działanie, tak? I dla mnie tu są jeszcze jakieś sprawy z dzieciństwa, zwłaszcza rany, które Was trzymają w miejscu. Być może właśnie to, co powiedziałam, odrzucenie, porzucenia, bo przy tych najtrudniej jest budować relacje z innymi ludźmi. Bo albo wchodzimy we współzależności, albo nam się jest trudno otworzyć i wejść tak w pełni w relacje. Jaka będzie Twoja energia, w której będziesz najczęściej? To jest energia pieniądza. Bardzo fajna energia, no bo wtedy przychodzą pieniądze. To też jest energia wewnętrznego poczucia spełnienia, ale też zajmowania się sobą, swoim rozwojem, więc Wy jesteście w dobrej energii. Więc myślę, że te karty pokazują to, co będziecie robić w tym roku, czyli przepracowywać pewne rzeczy. I czego jeszcze możecie się do końca roku spodziewać? Niektórzy pójdą na jakieś kursy, warsztaty, szkolenia, ale no właśnie możecie się spotykać w relacjach z toksycznymi zachowaniami. To jest to. Tutaj. Dla części z Was to jest, może być nawet praca z energią pieniądza, mogą być nawet przychodzące pieniądze, jakieś umowy, to też są karty umów, nowa praca na przykład, ale z drugiej strony to jest też osoba jakaś toksyczna, manipulująca wokół Ciebie. Tylko uwaga, jeżeli taka osoba jest, to dotyczy to też Ciebie, bo ta osoba Ci tylko coś pokazuje. I również tutaj możesz być świadomości ofiary, ale dla części z Was to też jest pogłębianie swojej wiedzy. Będą momenty jakieś zastojowe, ale one będą znowu rozwojowe. Czyli jeżeli pojawi się zastój, to jest takie wezwanie do rozwoju. I potem coś tutaj się uwalnia. Tu może przyjść spełniona miłość, czyli poprawi się ta relacja miłosna, albo przyjdzie nowa relacja, która już będzie spełniona.
Kobiety tutaj mogą po prostu być na takiej fali powodzenia i rozchwytywane przez mężczyzn. Możesz też przepracować coś związanego z rodziną, z rodem. Czy ja bym powiedziała, te najbliższe miesiące to może być takie właśnie pracowanie z pewnymi tematami, zwłaszcza dotyczącymi relacji lub relacji miłosnych i ma szansę się to uwolnić właśnie w tym roku i masz szansę już kogoś spotkać. Albo relacja, w której jesteś, się poprawi. Jaka jeszcze końcówka roku będzie? No drzwi do personalnego, obfitość też przyjdzie. Drzwi do personalnego uzdrowienia. No i teraz tak, zobacz, tu masz kartę tęczy. To są otwierające się drzwi poprzez twoje najpierw uzdrowienie. Czyli najpierw się uzdrawiasz, potem przychodzi właśnie szczęście, radość i obfitość. Dla mnie to są nowa praca albo pieniądze przychodzące, bo ty wchodzisz w energię pieniądza. I tutaj też trzecia czakra, no to jest właśnie te miejsce mocy, czyli manifestacja. Taka świadoma manifestacja, kreowanie tego, co chcesz. I ufaj swojej intuicji, bo tutaj intuicja Ci bardzo dobrze będzie prowadziła i nie spoczywaj na laurach. Nie zatrzymaj się w miejscu. Jeżeli coś się uda, to idź dalej. I to są dwie karty intuicji tak naprawdę. I patrzymy sobie dalej dla jedyneczki. No, będziesz uwalniać się do radości i przychodzi obfitość. Dokładnie. Dokładnie, ale momentami będą jeszcze jakieś ekstremalne emocje, czyli momentami będą te zniżki, bo to jest jednak 6-7 miesięcy jeszcze, tak? Zależy, kiedy będziecie oglądać. Teraz jest 7 jeszcze. Tutaj uwalniacie się właśnie do nowego, do radości, zrzucacie jakiś bagaż i przychodzi obfitość, przychodzi spełnienie i no, dla kobiet może ten mężczyzna się pojawić. Ale to też jest działanie i może być uzdrowienie do męskiego, ale również to są kursy i szkolenia, warsztaty, być może też się zapiszesz do jakiejś szkoły. No dobrze, to patrzymy jeszcze rada, przesłanie dla Ciebie, jedyneczko. Gaja. Łączenie się z Matką Ziemią, ale to też jest, dla niektórych to jest przeprowadzka, ale to też jest oczyszczanie przestrzeni dookoła siebie, zrywanie relacji, które Ci nie służą, odchodzenie ze starej pracy. 17 to jest odpowiednik tarotowej gwiazdy, czyli tutaj idzie coś dobrego naprawdę, wsparcie sił wyższych i to jest w ogóle przygotowywanie się do polepszenia swojego życia poprzez ten najbliższy czas, gdzie będziesz coś uwalniać, uzdrawiać. Przynajmniej jesteś do tego jakby tutaj wzywana, jedyneczko. I to tyle dla Was.
Dwójeczka, kobieta z białą różą, to jest karta nadziei. Czyli coś tutaj idzie w pozytyw u Was. Być może wiecie, o co chodzi, bo coś tutaj na przykład stoi w miejscu, albo jesteście w jakimś braku, to tu będzie zmiana tego. Już Wam zaraz pokazuję, ale tutaj coś trzeba ewidentnie oczyścić. Być może to gdzieś siedzi w rodzie, być może jest związane z dzieciństwem, albo typowo z Twoją energią. Bo jest karta oczyszczenia i będziesz to oczyszczać i przychodzi właśnie jakaś nadzieja, jakiś optymizm na to, że będzie lepiej. I co dalej? Jest taka karta i co ona tutaj mówi? Już Wam mówię. No i teraz tak. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji miłosnej i jest tam trochę ciężko, to tu się może poprawić. Możecie nawet, jeżeli jesteście sami, no to możecie spotkać kogoś. Jest na to szansa, ale to też jest karta mówiąca o spełnionym jakimś pragnieniu, że będzie możliwość do końca roku albo rozwiązać jakąś sytuację, która jest trudna, albo spełnić swoje marzenie, pragnienie, pod warunkiem tego oczyszczenia i być może pogłębienia swojej wiedzy, bo następna karta to jest karta wiedzy, to jest nauki. I ona mówi o tym, żebyście albo pójdziecie właśnie, nie wiem, zapiszecie się do jakiejś szkoły, pójdziecie na jakieś kursy, warsztaty rozwojowe albo zawodowe, albo takie i takie, ale to też jest wyciąganie lekcji z doświadczeń życiowych. Więc tu chodzi o taką i taką naukę. A kolejna karta mówi o tym, że wy będziecie przygotowywać się do czegoś, że będziecie tworzyć jakąś swoją strategię, że będziecie tworzyć jakiś plan i dążyć tutaj do czegoś. I to być może nie do końca się wszystko spełni teraz w tym roku, ale wy będziecie już widzieli, że idziecie w tą stronę. U części może się spełnić, u części nie. Zobaczymy, co dalej nam karty Tarota pokażą. Energetyka. Dla dwójeczki. Trójka buław. To jest nowe horyzonty, nowe możliwości. To jest karta brama, zostawienie przeszłości za sobą. To, co było zamknięte, otwiera się dla ciebie. Może być związane z nową pracą, z możliwością spełnienia swoich pragnień. I już to, że będziesz tymi jasnymi barwami patrzeć na swoją przyszłość, a zwłaszcza to dotyczy osób, które teraz negatywnie patrzą, nie wierzą. Twoja energia, trójka kielichów, kolejna trójka, to jest energia radości i mogą lgnąć do ciebie ludzie. Będziesz w takiej lekkości. Nie cały czas, bo nie cały czas jesteśmy w tej samej, ale w dużej mierze tak może być. I jaka jeszcze tak do końca roku dla Ciebie będzie energia? No i teraz tak, jakiś mężczyzna może przy Was krążyć, kobiety, bo to jest opcja numer 1.
Ok. Ta część, ja bym powiedziała, że to jest bardziej dla kobiet, ta część tutaj. Aczkolwiek być może mężczyzna też coś dla siebie tutaj znajdzie. To jest tak, może wracać jakiś eks z przeszłości, albo mężczyzna, z którym się za chwilę rozstaniesz i on będzie wracał. Tu bym się zastanowiła, bo on wróci z tym samym. Raczej z tym samym. Tutaj są karty zastanawiania się. Aczkolwiek ten zestaw może, i to jest dla wszystkich też, może też mówić o tym, że ty będziesz pracować ze swoimi blokadami, właśnie będziesz oczyszczać coś tutaj i dzięki temu po prostu otworzysz się na te większe, na te lepsze, przejdziesz te blokady mentalne i pójdziesz do przodu, ale jeszcze momentami będą takie wahania. Czyli możesz momentami wracać, ale potem znowu idziesz do przodu. Masz kartę spokoju, zwłaszcza po jakichś trudach, wyzwaniach życiowych, to idzie spokojniejsza druga połowa roku zdecydowanie. No i teraz tak, tu są fajne karty, bo one mogą mówić tutaj właśnie o miłości. I może być tak, że ten mężczyzna, który gdzieś tam wrócił do ciebie, on jednak się zmienia w tego króla buław i po prostu tutaj ta miłość rozkwita i gdzieś nawet razem możecie wyjechać, ale może być też tak, bo to nie jest czytanie ogólne, więc różnie to będzie, że ty tego swojego eksa nie przyjmiesz, otworzysz się na nowe, bo tutaj idzie dla niektórych nowa miłość. Dla niektórych, nie dla wszystkich. I to może być spełniona miłość. I ona może być gdzieś na wyjeździe, w podróży, możesz kogoś poznać. Również ten zestaw może mu dotyczyć pracy zawodowej, bo też czuję, że może dotyczyć pracy zawodowej, czyli nie miłości. Że wy coś uzdrowicie, na przykład dotyczące finansów, albo coś uzdrowicie dotyczące pracy i tutaj coś mocno rusza pracy zawodowej do przodu i przychodzą sukcesy, być może nowa praca, być może zakładanie własnej działalności, bo też tak może być. No i patrzymy sobie dalej. Dla dwójeczki. Co to będzie? Okej. No dla niektórych ewidentnie miłość. Jest mężczyzna i miłość. Czyli dla niektórych coś tutaj miłosnego do końca roku przychodzi. Tak jakby nowa miłość. Bo to bardziej widzę jako nową miłość. Ewentualnie, że już jesteście w długim związku i jest jeszcze szansa, no to szansa, może być szansa na poprawę jak najbardziej. Ale jeżeli związek już totalnie leży, to może to nie być to. No i teraz tak, ja bym powiedziała, że w obrębie finansów uważajcie na finanse, bo tutaj może być jakieś niezadowolenie, mogą być jakieś oszustwa, uważać na to, aczkolwiek będą Wam przychodziły, bo tu jest rok obfitości. Ja Wam powiedziała, że będą przychodziły finanse, ale kontrolujcie też swoje myśli.
Idzie Wasza energia, idzie, jeżeli chodzi o finanse. Tutaj jakaś kobieta może być dla Was wsparciem, drogowskazem, albo to też są właśnie te warsztaty, kursy, szkolenia. Ok, i co jeszcze dla dwójeczki? No najbliższy czas to mogą być jakieś lęki, obawy, ale Wy z tego będziecie wychodzić. I nie tylko teraz bym powiedziała, że to momentami możecie do tego wracać, ale to jest pierwsza karta. Tu są negatywne myśli, lęki, obawy, być może w kwestii tych finansów albo jakiejś właśnie relacji. Ale Wy tu się bierzecie za taką wewnętrzną robotę, bo tak mi się pokazuje, że tutaj jakby działacie, bierzecie życie we własne ręce i pilnujecie właśnie te myśli, robicie sobie taki detoks mentalny. Możecie też robić sobie też detoks ciała fizycznego, to też na mental bardzo dobrze robi. Aczkolwiek w ciągu roku będą pojawiały się różne emocje w różnych tematach, ekstremalne i trudne czasami. Ale tutaj karty podpowiadają, nieważne co się będzie działo, masz zaufać i zmienić swoje wibracje i będzie Ci się udawało zmienić te swoje wibracje, zwłaszcza kierując miłość na siebie, bo ta karta tutaj mówi ukochaj siebie. I jak zmienisz swoje wibracje, no to będziesz tworzyć tutaj same dobre rzeczy, albo przynajmniej większość. I zobaczymy, więc według mnie tutaj jest bardzo dobry czas, pomimo tego, że gdzieś tu trzeba faktycznie kontrolować myśli i patrzeć na swoje emocje i to transformować i być może gdzieś tutaj pójść na jakieś kursy, warsztaty rozwojowe. To jest bardzo dobry czas według mnie dla Was. Manifestacja. Rada, przesłanie dla Was. Jeżeli dla osób, które chcą coś zamanifestować, albo brakuje Wam pieniędzy. Tutaj trzeba poukładać pewne rzeczy w swojej energii lub głowie, albo w tym i tym, bo często jest to i to. Jeżeli nie wiesz jak, to zapraszam na indywidualne sesje ustawień, gdzie jak najbardziej możemy pracować z finansami, bo to jest bardzo częsty temat finanse, z Twoim pragnieniem, a jeżeli chodzi typowo o finanse, no to w czerwcu zaczyna się warsztat Twoja wspierająca relacja z pieniędzmi i można się jeszcze zapisać. I to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki.